Piotr Zelt niewątpliwie poczuł wiosnę i buszował w rzepaku wraz z partnerką. Katarzyna przeszła metamorfozę i odmłodziła się o dobrych kilka lat. Jak wygląda obecnie partnerka aktora? Piotr Zelt od kilku lat spotyka się z Katarzyną Krawczyk. Para planowała nawet ślub, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku rozeszła się wieść o ich zaręczynach. Niestety, plany te pokrzyżowała pandemia i ceremonia na greckiej plaży została przełożona. Piotr Zelt nie kryje się z poglądami politycznymi, aktor nie ukrywa, że nie był zwolennikiem poprzedniej partii, która rządziła Polską przez osiem lat. Aktywnie włączał się też w kampanię wyborczą, namawiając Polaków, by udali się do urn i zagłosowali zgodnie ze swoimi przekonaniami. Jednak nie zamierzał bawić się w subtelności, pisząc o osobach, które popierały PiS. Nikt normalny już nie broni PiS. Tylko trole, patologia, nieroby i wykolejeńcy, przekazał na Instagramie. Partnerka Piotra Zelta przeszła metamorfozę. Piotr Zelt spotkał Katarzynę Krawczyk po ciężkim doświadczeniu miłosnym. Była partnerka zdradziła go i wmówiła, że dziecko, które urodziła, było jego. Aktor po rozstaniu z Moniką Ordowską potrzebował wsparcia terapeuty, za to kobieta poślubiła milionera, z którym wychowuje córkę. Od kilku lat Piotr Zelt jest jednak szczęśliwy w związku z Katarzyną, którą od czasu do czasu pokazuje na swoim Instagramie. Niedawno razem bawili się na balu walentynkowym. Teraz buszowali w rzepaku, robiąc sobie zdjęcia wśród kwiatów. Katarzyna zmieniła nieco kolor włosów, dopasowując go do swojej karnacji. Trzeba przyznać, że truskawkowy blond bardzo jej pasuje i sprawił, że kobieta wygląda o kilka lat młodziej.